Sara do pokoju wejdzie, to coś zmieni. Wiesz, że ty będziesz musiał grać bitkę. Jaką masz klamę? To git.
Chcecie morfinę kupić? E, słuchaj. Mam dwadzieścia dziewięć.
Bierzemy chyba.
Za ile za sztukę?
Poczekaj zaraz.
dwieście pięćdziesiąt, tak żeby się zarobili. Słuchaj, to ile to będzie?
To raz podejdzie, podejdzie, podejdziemy do chaty jeszcze po siano.
To podjedźcie.
Ej, ja mam jeszcze trzy, co nie? To dam na to. Mocio, bez lipy, czekamy tu, ja mam trzy jeszcze.
Jestem Mirror.
Dawaj, mechanik.
No co ty robisz,
Dead.
Sia, osiem koła.
Oni?
Karapita sprzedam. Klapku. Kubota.
osiem koła wychodzi.
Gówno. Ej, masz bandaż? Mądzio. Masz bandaż?
Podaj się. Łapy, kurwa.
Spoko, ja nic nie mam. Tylko on miał tu morfinę.
Zabieraj tego z morfiną. Kurwa, na twojej ośce jestem, śmietniku. Ta, pewnie tak.
No tak.
Ty we mnie wypuść.
Puszczasz się, kurwa, za browara. Right. A dlaczego? Na mechaniku?
Ty we mnie wypuść.
Maciek Rondo jak coś.
Że. No i to? No ta, bo porywasz mnie na mechaniku, ty śmieciu.
Ten kurwa tak szczekał. Przeprosisz ładnie?
Chyba ci pojebało. Kurwa u siebie jest.
No to kurwa... No właśnie widzisz, właśnie widzisz, na swoim terenie zostałeś kurwa wpierdolić taką tam do cipy.
My nawet klamek nie mamy.
Nie potrzebuję klamek.
Myślisz, że ja będę kurwa przez trzydzieści dwa gramy morfiny płakał albo przez jakieś kurwa Waltery? Taka.
Pewnie tak.
To, ta.
Bo chłopie, dopiero z więzienia wyszedłem.
A, bo ty nie masz Waltera, ty na, ty na długi lata to ci dam.
Przecież ja to zapierdalam.
Ja na mechaniku proszę o bandaż. Co ty mi skroiłeś? Weź, oddaj ten telefon.
Dowody jeszcze, dowody jeszcze od nich weź. Musimy się...
Oddasz mi ten telefon?
Nie, za kolegę. Kolega ci nowy kupi, bo mnie płacą Walterii o morfinę. To ci kupi nowy telefon.
No. Tylko dojebane, mordzia. Coś ci nie wyszło.
<laughs> Kurwa, co odpa... No popatrz się Waltera. Już idź, idź się popłaka się Waltera. Zabrałeś mu kanapki, czy mogę sobie wziąć?
Nie, nie bierz mu kanapek.
Ej, nie, nie, wariacie.